Już się tam przepalili? Przepalili się? Nie.
Gdzie? Nie.
Oho. No to siadł.
Aha.
Przez barykadę? O nie!
No cóż, musicie przyznać, że ten strzał, ten skan przez barykadę był naprawdę niezły i z tej też uwagi mam dla was dzisiaj do rozdania tą oto figurkę Ash. Wszystko, co należy zrobić, aby móc ją wygrać, to zostawić łapkę w górę pod tym materiałem, zasubskrybować kanał oraz zostawić taktyczny komentarz. Z wygranym skontaktuję się w komentarzu w wiadomości bezpośredniej. A teraz miłego oglądania.
Słyszałem kogoś obok mnie zaraz.
Bawimy się ze śmieciami.
O fuck, ale ma zero.
Obity.
Ale Ten kurde banditek trochę.
Na którym dachu? Tutaj?
Jest recoil.
Czy tutaj?
Już zapamiętałem go, że
E, dronuję garaż, ale chyba mam tam... Co to jest? Muziego. O, mam.
O kurwa.
No!
Down to fifteen seconds. Five.
Dostał.
No, tym dronem powiem ci.
Jezu, jakie oblężenie.
To Siege.
Co wy robicie?
No właśnie, nie wiem.
Spokojnie, spokojnie, damy radę.
Zośka tu jest.
Ja patrzę, szcze... patrzysz szczelinę?
Gejsza.
Od dołu jest jeden. Zofia, schody północ. Prawo twoje.
One op four remaining.
Masz jeszcze najda.
Co?
No, można i tak.
Tam latają.
Co to było tym granatem? Halo?
No nice, nice.
Jackal też
Ale sam najda. Opisy. Fontanna.
I Stersy był Jackal, ale chyba poszedł na...
Termite na głównym holu. Od Southeast.
Przepalili się.
Archiwa, Jackal archiwa, lokersy teraz.
Kuźwa, jak ten Jackal mi pienia.
Jezu, jeszcze na górze szafki.
Jeden, jeden na pingu. Podchodzi drzwi, drzwi, wszedł.
I dwóch na górze.
Nie żyje.
Nad wami, uważajcie, są dwoje.
Ja pierdzielę, trzeci raz.
Nad wami. Brago, bo, bo, Boże, brawo.
Coś mam pchać.
Wyskoczyła z...
Op four last Op four has placed a defuser near a bomb.
Zajebiście.
Destroy it.
Jest przejście.
Brawo!
No to było ładne.
Ładnie.
Bug na schodach od, od tego zejścia.
Nie! Nie!
Co?
Co to się stało?
Nie!
Op four last
Kromek, ja to widziałem! Jezu,
Nie mogłem enderować. Nie mogłem tego przerwać, nie?
Może jest Valkyrie, ona ma dwadzieścia pięć H P, jak nie mniej.
Na razie szukamy jej kamery.
Plantuję, plantuję, plantuję.
Plantuj, plantuj. Dwa trapy. I od góry ty.
Defuser is online and active.
Nie gadaj, że ta Walkira wybiega, no nie wierzę. Na górze Walkiria.
A jeszcze Walkiria u góry. Na jest ostatnia Walkiria u góry.
Walkiria na górze.
No, no. Na sajcie, side, side, side.
Ładnie.
Ładnie.
Cześć, kamper. O Jezu, kto ma różowy? O matka, dobra.
<laughs> Najlepszy.
O, Twitchka. Kurwa!
Ale bez przekleństw, proszę.
Wiem, przepraszam, ale...
Tam masz doka.
Mm.
Kromek. I Miuta też.
Hmm. Dok jest tu w korytarzu.
Nie wiesz po której stronie?
Po prawej.
Jest alibi przy tym, przy stole.
You're the last one. Complete the mission.
No i kradnie fragi, no.
Proszę bardzo, święty. Dla ciebie, dla ciebie.
O nie.
One friendly operator remaining. Op four located a bomb.
E, zinjurowany jeden.
Dobra, cię.
Padł w trapa. Gejsz jest zinjurowany.
Op four has located a bomb. You know what to do.
Na B jednego widziałeś.
Kurde! Ludźmi.
Glas. Nie, to nie glas.
Uważaj, tam jest... Ma ten osprzęt głowy czołgisty.
Glas. Nie ma co się martwić, panie i panowie.
Wszystko jest dobrze.
To jest perfekcyjnie.
Perfekt.
Tomek podchodzi do ciebie. Nice, brawo.
Jeszcze jest jeden tu.
Ja jestem w kiblu, patrzę z kibla.
Żółte schody schodzi. Chyba? Nie, nie schodzi. A jednak schodzi.
O, no i dobrze.
Ten dźwięk to mydny jest.
Poczekam, już pozabijam.
O, główne drzwi lecą. Tomek, uważaj.
Aszka, Aszka. Szagi.
Gdzie, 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 to jak?
Nigdzie, nigdzie.
A, dobra.
To to jest kawo.
I tam bandit pomoże.
Kar wow! Karolina. Wow!
Mam taki protip, może nie gin.
O! No,
Jak nie zginę, to nie... To nie Zabawa.
Plus jeden.
Ktoś to zwalił mojego drona?
Mądrego też miło posłuchać.
Obity.
Ale ten kapitał tam kampi.
O,
O.
Tak, strzeliłem.
Ty, do czego ten kapitał strzela?
Gdzie ten kapitał
Nie markujcie nikogo. Dobra.
A powiedzmy, gdzie oni są, a nie, nie markujcie. Dobrze. Kurna.
Jest w adminach, adminy jest. Nice. Skąd zabiłeś?
No,
E, z respa.
Minut.
Z respa.
Przed minach, no nie, no poważnie wyszedł, jak ja chciałem strzelać.
Gdzie?
Yy, ma mniej niż dwadzieścia przed minach. Jezu, dziesięć minut, jak wszyscy biegną. Leży, super.
Jak trzy.
Super.
Kuźwa.
Oj, konektor, konektor jest. Konektor, konektor, banan.
Gdzie on w tym kiblu jest? Jesus fuck.
Y, zeskoczyła chyba z tych schodów, Wiecie?
Wiem.
Ojej, pięknie. I schody. Tu, tu, tu.
Pod wieży też ktoś jest.
Tu dokładnie. Siup.
Impa, ktoś u ciebie jest z tej strony?
Wchodzi, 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 tak powoli, ale tutaj się dzieje.
Jest. Jest i podchodzi mi na cicho i...
Cicho, zeskoczył, zeskoczył. Kurde. Cały czas tu. Pięknie.
Był tu jeden chyba N P C, to nie?
Cały czas jest tam, jest tam, jest tam.
To Jackal jest.
Ciebie śledzi, tak?
Kibel. Tak. Ufarina.
Ktoś patrzy może te schody?
Podchodzę do niego od tyłu.
O kurde.
O kurwa!
What the fuck?
Nie. Dobra, jest tutaj na blisko dosyć.
Brawo, brawo.
Pięknie.
Jeszcze jeden.
Y, to ten ze schodów, tak? To ja patrzę tu. Chyba, że <gasps> tyły, tam gdzie tego pierwszego zabiłaś, drugiego. Ale to nie mam. Pięknie.
<laughs> Brawo.
No pięknie, moi mili, pięknie, pięknie.